Cześć, z tej strony Kaśka i witam Was serdecznie na kanale Druga Strona Papieru. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować już drugi tego typu projekt na moim kanale. Jest to kartka sztalugowa z szufladką. Tak jak poprzednio, projekt jest wykonany z papierów Tomorrow od Lemoncraft. Tym razem jednak posiłkowałam się jeszcze dwoma arkusikami ze sklepu Action. To był taki bloczek już dawno temu. Ja go nawet od kogoś w sumie odkupiłam z takimi właśnie deseniami, z takimi deskami głównie i takie płótna lniane tam były. Na wieczku mamy napis w dniu ślubu, to jest takie drewienko, ono jest na taśmie dwustronnej, więc tylko wystarczy przykleić. Bardzo porządnie ta taśma trzyma, nic się z tym nie dzieje. I tutaj mamy jeszcze tak kwiatuszki, całe mnóstwo listków, kokardka. Kokardka jest bodajże od Craft EU Design. Kupiona, ona jest taka lekko kremowa, nie jest biała i takie tektureczki. Jeżeli chodzi o samą kartkę, to ona ma wymiar 6 chyba na 6 cali, mi się wydaje, że tak by to wyglądało. Tak, bo to wieczko ma 6 1/4 na 6 1/4. I tutaj jeszcze umieściłam takie ozdobne gołąbki. Gołąbki są takie ażurkowe, podwójna warstwa, tak żeby to fajnie odstawało, tak nie było takie płaskie. A w szufladce, szufladkę ozdobiłam z kolei tym arkuszem też takim właśnie pięknym zielonym, żeby było troszeczkę jaśniej. A tutaj mamy 15 cytatów o małżeństwie, o miłości. Niektóre zabawne, niektóre bardzo romantyczne, niektóre takie troszkę poważniejsze. Ich jest 15, miało być 12, ale stwierdziłam, że dam więcej, bo czemu nie? Tak w zamyśle na początku chciałam, żeby to był jeden cytat na miesiąc, ale w sumie może być troszeczkę więcej. Jeżeli chodzi o same wymiary tego pudełka, no to tutaj ta szufladka ma 6 1/8 na 2 1/8, a samo wieczko tutaj, <clears throat> te tektury u góry, <clears throat> przepraszam, mają 6 1/4 na 6 1/4 i kartka ma 6 na 6. Baza kartki. I tyle. Myślę, że nie wiem, czy pokazałam spód. Na spodzie jest ten taki piękny arkusz właśnie z okładki, takie ciemne, zielone liście. Na ten moment to chyba już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam na moje kolejne i poprzednie filmy. Pa!